Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus wyszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przybył do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt, i oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino, a w Kafarnaum mieszkał pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on bowiem już umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i szedł z powrotem. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, o której mu się polepszyło. Rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, o której Jezus rzekł do niego: syn twój żyje, i uwierzył on sam i cała jego rodzina. Kochani, kiedy słuchamy tej Ewangelii, to widzimy, że Pan Jezus powraca do Galilei. Pomimo tego, że tam został odrzucony, że tam mu podziękowano, że tam w swoich rodzinnych stronach nie był mile widziany, Jezus tam powraca. I myślę, że warto tutaj zatrzymać się nad swoim życiem tak bardzo mocno i głęboko, bo przecież Jezus powraca do mnie. Tą Galileą jest moje życie. Tą Galileą jest moje serce. I do tego serca i do tego życia powraca mój Bóg. A powraca chociażby przez wyrzuty sumienia i mówi mi: zacznij od nowa.
Warto być blisko mnie. Jeśli chcesz osiągnąć pokój, jeśli chcesz osiągnąć szczęście, jeśli chcesz wypełnić Twoje serce przeogromną radością, to pozwól, bym powrócił do Twojej Galilei. Pozwól, bym w niej zamieszkał, bym zakrólował. Czasami przez nasze grzechy, przez nasze słabości mówimy Panu Bogu nie. Odejdź z naszych granic, tak Mu mówimy. A On w znaku krzyża ciągle ma otwarte ramiona i ciągle kocha tak samo. I ciągle mówi: zobacz, nie wystarczyło, że mam przebite dłonie i stopy. Nie wystarczyło, że mam przebity bok. Pozwoliłem sobie jeszcze przebić serce, byś Ty uwierzył, że ja Cię bardzo kocham. I przyjmij tę miłość. Wtedy Twoje serce się uspokoi. Wtedy nastanie przeogromna radość i przeogromny pokój w Twoim życiu. My dzisiaj tęsknimy za pokojem. Trzeba byśmy rozpoznali ten znak, jaki daje nam Pan, i uwierzyli słowu, które daje nasz Bóg. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii: i uwierzył on sam i cała jego rodzina. Uwierz, że Jezus nieustannie wraca do ciebie. Uwierz, że ciągle kocha tak samo. Uwierz, że ta krew i woda wypływająca z przebitego serca Jezusowego usprawiedliwia cię, umacnia cię, podnosi cię, użyźnia twoją duszę i twoje serce. Uwierz na nowo. Bóg daje nam piękny czas Wielkiego Postu, czas uwierzenia, czas umocnienia sił wewnętrznego człowieka. Uwierz na nowo. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus przychodzi też do nas z takim umocnieniem, że znak, jaki nam zostawia, to jest znak miłości i miłosierdzia na krzyżu. Znak, który przez wieki króluje. Znak, który podnosi nas wzwyż. Znak, który mówi: bądź dobrej myśli, ja jestem.
Uwierzył on sam i cała jego rodzina. Wypracujmy sobie w tym Wielkim Poście taki styl naszego życia, byśmy rozbudzili jeszcze mocniej naszą wiarę. A gdy rozbudzimy tę naszą wiarę, to ludzie patrząc na nas, także, co daj Boże, obudzą się do życia, które daje Bóg. I życzmy sobie, abyśmy mocno uwierzyli, że ten znak prowadzi nas do nieba.